Dzień dobry. Dzisiaj sprawdzimy poziom oleju w automatycznej skrzyni biegów Aisin Warner AW55-50SN Volvo S80 rocznik 2005. Silnik 2.4 diesel. Na początek zrobimy jazdę, żeby rozgrzać olej. Jazdę rozgrzewającą olej, zwany inaczej ATF, mamy zakończoną. Otworzę teraz pokrywę, żeby mieć dostęp do miarki poziomu ATF od góry. Silnik i skrzynia biegów osiągnęły temperaturę roboczą. Teraz uruchomię silnik i sprawdzę poziom ATF w automatycznej skrzyni biegów. Poziom oleju w automatycznej skrzyni biegów zawsze sprawdzamy na pracującym silniku. Przy czym najlepiej sprawdzać poziom oleju, kiedy skrzynia biegów osiągnie temperaturę roboczą. Mamy maksimum hot. To jest idealny poziom ATF. Dobrze jest pamiętać, że ATF powinien być zgodny ze specyfikacją Volvo i Aisin Warner JWS 3309. Przy okazji pokażę, gdzie znajduje się tabliczka znamionowa skrzyni biegów. Widziana od góry dostęp jest bardzo słaby, ale najpierw zdejmę osłonę górną silnika. Widok z góry tabliczki znamionowej automatycznej skrzyni biegów. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.